Cześć! Chciałabym dzisiaj Wam pokazać, jak przejść do edycji opisu pojazdu. Jesteśmy już zalogowani do panelu Flotis. Tutaj mamy dostępne osoby i tutaj macie opcję przedłużenia. Nie będę już się powtarzać, dlatego dzisiaj zajmiemy się edycją pojazdu. Wchodzimy w boczne menu po lewej stronie, klikamy lista pojazdów i pojawia nam się taki ekran. To, co widzimy na tym ekranie, to pracownik po lewej stronie, edycja, dystans, styl, pierwsze zgłoszenie, ostatnie zgłoszenie i status. Tak jak mówiłam wcześniej, dla pani Joanny Michałkowskiej i Zofii Nałkowskiej musimy przedłużyć dostęp, bo już wygasł, dlatego nam się nie pojawiają dane. Na potrzeby dzisiejszego filmu zrobimy edycję pojazdu pani Moniki Czołeckiej. Jak widzicie, przejechała dzisiaj już 13 km. Jej styl jazdy to 9. Pierwsze zgłoszenie było o 7:24, ostatnie zgłoszenie o 8:19 i dostęp jest aktywny, czyli nie musimy przedłużać abonamentu. To, co musimy kliknąć, żeby edytować opis pojazdu, to jest taki ołóweczek w kolumnie edycja. Klikamy edycja. To, co widzimy na tym ekranie, to są informacje o urządzeniu, numer urządzenia przypisany właśnie do pani Moniki i tutaj edytujemy dane kierowcy. Możemy zmienić imię i nazwisko pracownika, numer rejestracyjny, możemy dodać do grupy, nie musimy. To, co jest ważne na tym ekranie, to to, że w momencie, kiedy edytujemy jakąkolwiek kolumnę, to zawsze musimy kliknąć zapisz zmiany. Jeżeli tego nie zrobimy, to utracimy wtedy wszystkie dane. Kolejną sekcją jest edytuj dane pojazdu. I tutaj możemy edytować telefon, markę, model, rok produkcji, pojemność silnika, rodzaj paliwa, norma spalania, pojemność zbiornika. I tak jak poprzednio, zawsze musimy zapisać zmiany. Jeżeli wprowadzamy jakiekolwiek edycje, zawsze klikamy taki przycisk tutaj, zapisz zmiany. Kolejna sekcja, bardzo ważna, to ustawienia alertów, czyli to, o czym chcemy być poinformowani w naszym panelu. I tutaj mamy pokazuj alerty dla tego pojazdu. W bardzo prosty sposób możemy to odkliknąć, jeżeli nie chcemy mieć takich informacji. Klikamy, zaznaczamy. Alertuj, gdy urządzenie zostanie wyłączone. Alertuj, gdy pojazd ma trasy w weekend dłuższe niż i tutaj ustawiamy sobie kilometry. Możemy ustalić z pracownikiem, że w weekendy może na przykład robić do 20 km samochodem służbowym. Jeżeli przekroczy, to wtedy dostajemy informację.
Kolejnym jest alertuj, gdy zatankowano niewłaściwe paliwo. I już tłumaczę, o co tutaj chodzi. Ten alert jest powiązany z tym, jakie paliwo jest przypisane do danego auta i w momencie, kiedy wprowadzamy faktury, to dostaniemy taki alert, że zatankowano niewłaściwe paliwo. W tej sekcji mamy jeszcze maksymalną dozwoloną prędkość i dzienny limit długości tras. I możemy to w bardzo prosty sposób edytować. Usuwamy i wpisujemy na przykład 120. I oczywiście, jeżeli coś edytujemy, to przypominam o zapisywaniu zmian. Ale jeszcze przejdźmy kolejne elementy tej sekcji. Tutaj mamy ubezpieczenie ważne do. Wpisujemy, do kiedy jest ważne ubezpieczenie, do kiedy ważny jest tachograf, jeżeli posiada, i kiedy mamy przegląd techniczny. Pozwoli nam to na uniknięcie zapomnienia. Dobrze wiemy, że wszyscy jesteśmy zabiegani, także taka informacja jest bardzo przydatna. Z odpowiednim wyprzedzeniem informujemy. Jeżeli coś zmieniliśmy, klikamy zapisz zmiany. Jeżeli tego nie klikniemy, to to, co edytowaliśmy, niestety się nie zapisze. Przydzielanie geostref. W tej sekcji ustalamy, do jakich stref ma być przypisane dane auto. Czyli jeżeli, jak widzicie, magazyn numer 5 jest wjazd i wyjazd i wtedy jesteśmy poinformowani o tym, kiedy dane auto wjechało do tej strefy i kiedy wyjechało. Jeżeli chcielibyśmy, żeby kolejną strefą był na przykład Świebodzin, to zaznaczamy wjazd i wyjazd. Jeżeli chcemy tylko informację o wjeździe, no to odklikujemy wyjazd. I bardzo ważne to to, żeby po każdej edycji zapisać zmiany. Mam nadzieję, że w 100% wyjaśniłam edycję opisu pojazdu, ale jeżeli pojawiłyby się jakiekolwiek pytania, to jesteśmy do dyspozycji i możecie pisać do nas na biuro@flotis.pl.